Cześć moi drodzy, zacząłem oficjalnie off-season, co oznacza, że mam nieco więcej czasu na również inny typ kontentu i dzisiaj właśnie odcinek sprzętowo-technologiczny, w którym pokażę Wam dwa kaski, w jakich aktualnie sam używam w tym sezonie. Są to BELL Super D H oraz BELL Super R. Bardzo ciekawe, ponieważ są to full face'y, ale obydwa z odpinaną szczęką. Na początek jednak o samej koncepcji full face'a z odpinaną szczęką oraz tego, komu w ogóle taki kask może się przydać. Według mnie jest to bardzo fajna opcja dla kogoś, kto łączy taką lokalną jazdę po lokalnych ścieżkach w koło komina, oczywiście z korby, z okazjonalnymi wypadami na jakiś bike park na weekend z kumplami i wtedy jest upalane z wyciągu po trasach freeride'owych, po alignach, po hopach, po trasach zjazdowych i wtedy mamy kask, który zarówno podczas jakiejś bardziej turystycznej jazdy, podczas wycieczek może robić za kask trailowy, a podczas jakichś mocniejszych wypadów, bardziej zjazdowych, mamy wtedy już full face'a i dodatkową osłonę. Z mojej perspektywy natomiast, perspektywy kogoś, kto się ostro ściga i ściga się też dużo w enduro, takie rozwiązanie jest naprawdę nieocenione, o czym wspominałem wielokrotnie na moich filmach z różnych zawodów, ponieważ dużym problemem na zawodach enduro jest to, że zawsze przepisy mówią, że kask musisz mieć na głowie zapięty nie tylko na odcinkach zjazdowych, nie tylko na odcinkach specjalnych, ale również na wszystkich podjazdówkach, czyli także jadąc pod górę. Więc na pewno nie muszę tłumaczyć, że o ile przy niskiej temperaturze, gdzie jest piętnaście stopni i mniej, takie podjeżdżanie w full face jeszcze jest do przeżycia, to kiedy niestety temperatura rośnie powyżej dwudziestu stopni, naprawdę robi się z tego katorga. Więc jeżeli masz opcję odpięcia sobie szczęki z full face'a i przerobienia go na podjazd, na kask trailowy z potylicą, to jest to absolutny game changer i life changer, jeśli chodzi o starty w zawodach enduro i jest to naprawdę rzecz nieoceniona. Przejdźmy jednak do samych kasków, a zacznę od rzeczy, która jest dla obu wspólna i która jednocześnie czyni je naprawdę wyjątkowymi, a jest to sferyczny mips. I teraz krótkie wprowadzenie dla osób, które w ogóle nie wiedzą, czym mips jest. mips jest to system, tak naprawdę jest to niezależna firma, która taki system opracowała, który ma za zadanie jakby odseparować wewnętrzną warstwę kasku od zewnętrznej, dzięki czemu nasza głowa jest lepiej chroniona, bo kiedy w coś uderzamy, to ta energia się po prostu lepiej rozprasza. Jakby wewnętrzna ta wkładka rusza się nieco niezależnie od zewnętrznej skorupy.
MIPS jest obecny na rynku już parę dobrych lat. Wielu producentów zaczęło opracowywać swoje jakby unikalne rozwiązania podobne do mipsa, które mają działać dokładnie na takim samym założeniu, czyli jeszcze stanowić taką dodatkową warstwę, która się gdzieś tam niezależnie rusza od tej zewnętrznej i która lepiej rozprasza siły uderzenia. Z samego mipsa na rynku już są przynajmniej dwie generacje, dwie generacje zwykłego mipsa. Natomiast Bell i Giro mają coś lepszego. Tutaj poszli jeszcze krok dalej i opracowali tak zwanego mipsa sferycznego. I teraz co to jest? Zobaczcie. Podstawowy system MIPS jest to coś w rodzaju tej wewnętrznej wkładki, którą mamy w kasku, która jest nieco bardziej elastycznie zawieszona, no i ma większy zakres ruchu. Jednakże tutaj mamy dwie osobne skorupy kasku. Oczywiście tą zwykłą zewnętrzną skorupę, ale także skorupę wewnętrzną, także normalnie wykonaną ze steropianu. I cała ta wewnętrzna warstwa, zobaczcie, rusza się niezależnie od zewnętrznej. Cała wewnętrzna sfera, stąd zresztą wzięła się nazwa sferycznego mipsa. Jest ona zawieszona, zamontowana na takich tutaj elastycznych gumkach, dlatego wraca za każdym razem do oryginalnego położenia, ale mogę nią ruszać sobie przód, tył, mogę również na boki, ona się rusza we wszystkich płaszczyznach. To powoduje, że wszelkie uderzenia, które przyjmujemy z rozmaitych stron, bo generalnie zaliczając glebę, możemy walnąć przodem, możemy walnąć bokiem, możemy walnąć tyłem głowy. Do tego dochodzą jeszcze uderzenia rotacyjne, gdzie coś tam się skręca. No i dzięki temu, że mamy tą wewnętrzną półkulę, wewnętrzną skorupę, cała ta energia jest rozpraszana w jeszcze bardziej efektywny sposób i jeszcze więcej ten kask potrafi wytłumić. I nie wiem jak na Was, ale na mnie naprawdę to rozwiązanie już robi wrażenie. Jest to przykład takiej naprawdę fajnej, fajnej technologii. Sferyczny MIPS jest unikalny tylko i wyłącznie dla kasków Bella oraz Giro. Żaden inny producent na świecie nie ma czegoś takiego. I tutaj właśnie jeszcze ciekawostka, że o ile rozumiem, że upchnięcie tego w takim troszkę większym, cięższym kasku typu full face czy trailowym jeszcze jest do zrobienia, to to jest Giro Aries, czyli kask szosowy, w którym ścigam się na cross country oraz jeżdżę na szosie i on również ma to rozwiązanie. I naprawdę upchnięcie czegoś takiego, dwóch niezależnych półkul w kasku szosowym, który waży dwieście pięćdziesiąt gram albo mniej, naprawdę jest leciutki, no to dla mnie już jest niemały, niemały wyczyn, ale generalnie to jest tylko ciekawostka. Dzisiaj nagrywamy na temat tego. Przejdźmy teraz do różnic, bo na pierwszy rzut oka obydwa te kaski wyglądają bardzo podobnie i mogłoby się wydawać, że spełniają dokładnie tą samą funkcję, bo w końcu obydwa są full face'em z odpinaną szczęką, ale w rzeczywistości tak naprawdę bardzo, bardzo się od siebie różnią i wystarczy wziąć je do ręki, czy nawet obejrzeć z bliska, żeby te różnice zauważyć. Po pierwsze, już przy bliższych oględzinach na oko widać, że Bell Super D H jest wyraźnie większy i bardziej masywny od Bella Super R. Oba te kaski są w tym samym rozmiarze, w rozmiarze M, więc różnice wynikają tylko i wyłącznie z samego modelu. Więc zobaczcie sobie, rzut z góry, Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze, bo ona ma dosyć szeroki kąt, więc to troszkę zniekształca obraz, ale na żywo to naprawdę jest mocno widoczne, że ten jest szerszy, jest nieco wyższy i ogólnie jest taki bardziej tutaj pełny, ma no troszkę inny po prostu kształt. Ten optycznie wygląda na lżejszy, bo rzeczywiście lżejszy jest. Widać to również z boku, kiedy się człowiek przyjrzy, że cała ta część boczno-tylna jest bardziej masywna, bardziej taka pełna w Bellu Super D H. Natomiast Super Air jest bardziej ażurowy, ma większe otwory wentylacyjne, jest ich więcej i ogólnie no, sprawia takie lżejsze, mniejsze wrażenie. Także daszek w tym kasku jest zdecydowanie mniejszy niż właśnie w Bellu Super D H. Jak się człowiek przyjrzy z tej perspektywy, to myślę, że będzie to widać, że powierzchnia tego daszku w Bellu Super D H jest sporo większa niż daszku tutaj w Bellu Super Air. Aczkolwiek oczywiście obydwa są regulowane i są zrobione z naprawdę porządnego materiału. Jest to taki plastik, który jednak jest dość elastyczny, więc ciężko te daszki połamać nawet przy glebie, co akurat miałem okazję testować osobiście i naprawdę łatwo się nie poddają. Największa różnica staje się widoczna, kiedy porównamy sobie same szczęki od obu kasków. Na pierwszy rzut oka widać, że ta od Super Aira jest lżejsza, bardziej ażurowa i taka delikatna z wyglądu. Szczęka od Super D H jest bardziej masywna, zdecydowanie jest też dużo cięższa i widać, że na przykład poduszki do policzków przy Super Airze są, myślę, że ponad dwukrotnie mniejsze niż te w Super D H. Zważyłem obydwa te kaski u siebie na wadze kuchennej i teraz ciekawostka. Same kaski bez szczęk różnią się wagowo o jakieś sześćdziesiąt gram. Ten waży czterysta dwadzieścia, ten waży około czterysta osiemdziesiąt. Natomiast szczęki to już jest różnica na poziomie stu sześćdziesięciu gram. No i widać oczywiście, że szczęka od Super Aira nie łączy się z tyłu kasku, zapinamy ją jedynie po bokach na dwa tutaj mechaniczne zapięcia, podczas gdy szczęka od Super D H również zapina się po bokach. Tu mamy takie metalowe haczyki, tu mamy zapięcia na sprzączkę, ale jest jeszcze trzecie dodatkowe zapięcie z tyłu kasku, które również łączy obydwie połówki i opina go całego dookoła. Dodam jeszcze, że kompletne kaski, czyli razem już z zamontowaną szczęką, na mojej wadze kuchennej ważą odpowiednio sześćset osiemdziesiąt gram w przypadku Super Aira oraz dziewięćset w przypadku Super D H, więc jest to no, dwieście dwadzieścia gram różnicy, około jedna czwarta wagi. Także jest to różnica zdecydowanie wyczuwalna, jak się obydwa weźmie do ręki. Teraz szybka prezentacja, jak wygląda montaż szczęki w obydwu tych kaskach. No i na początek wariant prostszy, czyli Super Air. Paski najlepiej do środka, żeby nie przeszkadzały. Następnie musimy sobie trafić tutaj po bokach kasków takimi metalowymi haczykami właśnie w zaczepy po jednej i drugiej stronie, czyli po lewej oraz po prawej. Kiedy już to mamy, tutaj musimy też ładnie sobie trafić w dziury. No i dopinamy zapięcia po jednej stronie, a także po drugiej. Ciach siedzi i mamy to. Szczęka założona. Teraz Super D H, czyli wersja zaawansowana. Początek jest taki sam, czyli tymi metalowymi haczykami musimy sobie trafić tutaj w gniazda mocowania po lewej i prawej stronie. Dociskamy od razu zapięcia. Po drugiej stronie tak samo, tutaj trzeba docisnąć i wtedy ładnie wchodzi. No i element dodatkowy, czyli jeszcze trzecie zapięcie z tyłu kasku. Tutaj też trzeba to dobrze dociągnąć i wtedy wskakuje bez problemu. I mamy to, szczęka zamontowana również w Super D H. Generalnie mogę Wam już powiedzieć z doświadczenia po całym sezonie jazdy w enduro, że jak człowiek to przetrenuje parę razy, to naprawdę wychodzi to już bardzo sprawnie i płynnie i ściąganie i montowanie szczęki pomiędzy O S-ami przychodzi bardzo lekko i instynktownie. Z wszystkich tych różnic konstrukcyjnych, które Wam przed chwilą zaprezentowałem, wynika ta najbardziej kluczowa, czyli różnica w ich wytrzymałości, w ich pancerności, w stopniu ochrony, który zapewniają i również w certyfikatach, homologacjach, które posiadają. Oczywiście każdy z tych modeli spełnia wszystkie normalne przepisy, normalne takie podstawowe homologacje dla wszystkich kasków, po to, żeby mógł normalnie nas chronić i żeby były dopuszczone na rynek. Ale oprócz tego Super D H posiada także certyfikat, momencik, A S T M F jeden dziewięć pięć dwa pauza piętnaście D H. I tak mnie też te cyferki nic nie mówią, ale w każdym razie jest to dodatkowy certyfikat, który określa, że ten kask jest jeszcze przeznaczony i atestowany do takiego naprawdę ciężkiego użytku, na przykład w downhillu. Super Air takiego nie posiada, jest to kask do nieco lżejszych zastosowań. Z dodatkowych gadżetów każdy z tych kasków posiada również w zestawie zintegrowane mocowanie do na przykład kamery sportowej, które bardzo łatwo i szybko się tutaj montuje na zwykłym zaczasku. Potem, żeby to odpiąć, trzeba wsadzić tam palec i po prostu nacisnąć na taki wystający kawałek plastiku. Ten również taki posiada, ale akurat nie mam go przy sobie, leży gdzieś u mnie w szufladzie. Montuje się go właśnie w tym największym otworze na samej górze, podobnie jak wygląda to tutaj. Obydwa kaski są to wysokie modele Bella, więc są wykonane naprawdę świetnie. Zarówno materiały użyte z zewnątrz, tak jak już mówiłem, na przykład daszek, Czy też wewnątrz te elementy jak poduszeczki, cała ta wkładka w kasku, jego wyściółka i tak dalej. Regulacja tutaj z tyłu, bo oczywiście jest zarówno w jednym, jak i w drugim, że można sobie dopasować do potylicy płynnie. To wszystko jest naprawdę zrobione świetnie. Obydwa kosztują też podobnie. Ich taka bazowa, detaliczna cena to jest coś około półtora tysiąca złotych, natomiast patrzyłem sobie na szybko w internecie, że można je dorwać już w okolicach tysiąc sto, tysiąc dwieście, czasem tysiąc trzysta, zależy w jakim sklepie i w jakim malowaniu. No właśnie, malowanie są dostępne w naprawdę wielu wersjach kolorystycznych. Ja akurat wybrałem sobie egzemplarze w takim szaro-czarnym kamuflażu, zarówno jeden, jak i drugi, więc są spójne stylistycznie i to czyni je jeszcze bardziej podobnymi do siebie w moim przypadku. Na koniec odpowiedź na pytanie, który z tych dwóch modeli wybrać. Jeżeli potrzebujecie przede wszystkim full face'a, jeździcie dużo na bike parkach z wyciągu, więc potrzebny Wam jest full face z funkcją odpięcia raz na jakiś czas szczęki, to wybierzcie zdecydowanie Bella Super D H. Jeżeli natomiast więcej jeździcie z korby, na przykład po lokalnych trailsach, a tylko raz na jakiś czas na przykład robicie sobie wycieczkę na bike park i wtedy katujecie z wyciągu i potrzebny Wam jest bardziej kask trailowy, ale z funkcją dopięcia sobie czasem szczęki i dodatkowej ochrony, wtedy myślę, że lepszy będzie Bell Super Air. I dokładnie w ten sam sposób ja użytkuję te kaski. Super D H to mój kask startowy, w którym ścigałem się na każdych jednych zawodach enduro w tym roku. Zapewnia niemalże równorzędną ochronę do normalnego full face'a bez odpinanej szczęki, ale właśnie ma tą bezcenną możliwość, aby zdjąć ją na podjazdówkę. Super Air jest natomiast przeze mnie używany raczej w tej postaci, bez szczęki, ponieważ jako zwykły kask trailowy jest on zwyczajnie przyjemniejszy do jazdy, przez to, że jest lżejszy i nieco mniejszy. I tam, gdzie tej szczęki nie potrzebujecie, myślę, że jest lepszą opcją, no ale oczywiście kosztem tego, że nawet ze szczęką zapewnia nieco gorszą ochronę niż Super D H właśnie. No po prostu jest to nieco inny typ kasku, nieco mniej pancerny, ale dzięki temu lżejszy i bardziej przyjemny do jazdy, jako właśnie taka trailówka. Chyba powiedziałem wszystko, co trzeba, ale oczywiście jeśli macie jakieś dodatkowe pytania, to zapraszam do komentarzy. Informacje na temat obydwu tych kasków, a także spota, na którym się właśnie znajdujemy, czyli Szarowa, znajdziecie w opisie tego filmu. Ja dziękuję Wam serdecznie za uwagę, a teraz idę coś w końcu polatać. Robota zrobiona, nagrywki nakręcone, także teraz coś dla mnie. Pa!